Większość osób, które ściągają filmy z internetu lub oglądają je na pirackich płytach, uważa, że nikt na tym procederze nie traci. Niestety są całkowicie w błędzie. Filmy w sieci odciągają widzów od kina, sklepów czy wypożyczalni, a światowa kinematografia zawsze z niniejszym procederem przegrywa. O ile za granicą prawo jest już uporządkowane, to w Polsce wręcz kuleje. Nasi reporterzy odwiedzili lokalną wypożyczalnię płyt DVD.
Nie musisz
Być artystą, żeby tworzyć
sztukę, korzystając źródeł.
z legalnych Tworzysz ją z nami.
W Polsce prowadzi się szereg kampanii społecznych informujących o tym, że pobieranie z internetu jakichkolwiek programów, muzyki, filmów, materiałów będących zastrzeżoną prawnie własnością intelektualną jest przestępstwem. Ale Polak potrafi. Umiejętnie doszukujemy się kruczków w ustawach i artykułach, słowem wiemy, jak obejść prawo. Świetnie radzimy sobie także z zabezpieczeniami blokującymi ściąganie lub kopiowanie materiałów. Film jest typowym produktem podlegającym prawom rynku, podaży i popytu. Trzeba go wyprodukować, wypromować, sprzedawać i dystrybuować. Należy go także chronić przed kradzieżą, którą jest właśnie proceder ściągnięcia go z sieci. To kina i wypożyczalnie służą, aby nakłady na produkcję zwróciły się, a tym samym, aby powstały nowe.
Pomagamy dystrybutorom, pomagamy producentom, którzy kręcą filmy, którzy produkują te filmy i wkładają duże pieniądze.
Wielu tłumaczy się, że nie stać nas na pójście do kina, ale aby oglądać filmy ściągane z internetu, trzeba też ponieść wydatki. Zakupić komputer to koszt od 2 do 3 tysięcy złotych, wykupić stały dostęp do internetu od 50 do 100 złotych za miesiąc, a sama jakość obrazu i dźwięku także pozostawia wiele do życzenia.
Cena płyt jest po 3,50 na dobę, DVD, Blu-ray po 4 zł. No ale oferujemy też nową technologię właśnie Blu-ray, które są nagrywane w technice 3D. W internecie dostępne są filmy, ale to są filmy, które są kręcone zazwyczaj z kina albo gdzieś bardzo słabej jakości, bez dźwięku Dolby Digital, czy ogólnie bez dźwięku takiego przestrzennego.
Alternatywą są wypożyczalnie płyt DVD, choć prognozy dla tej gałęzi handlu są dość niepewne.
Na pewno w pewnym stopniu bardzo, bardzo można powiedzieć uszczupliło nasze utargi i obroty w ogóle, jeśli chodzi o wypożyczalnię. No technika idzie do przodu, ludzie stają się leniwi, nie chcą wychodzić, chociaż mam swoich stałych klientów, którzy lubią wyjść na spacer, odwiedzić wypożyczalnię płyt DVD.
No i przy okazji mnie także porozmawiać. Młodsze pokolenie raczej nie.
Pozostaje nam zachęcić rodaków do legalnego korzystania z wszelkich zasobów, nie tylko kulturalnych, a stereotypy przełamywać we własnej mentalności, ale także w naszym najbliższym otoczeniu, związanym z pracą, domem i sąsiedztwem. Nasi zagraniczni sąsiedzi, np. Niemcy czy Czesi, w świadomości mają już utrwalone, że piractwo to kradzież, a prawdziwy kinoman nie sięgnie po film do sieci.
Drodzy Państwo, zapraszam Was do korzystania legalnego i uczciwego z kina, z wypożyczalni. Nalegam, abyście nie korzystali z piractwa, nie korzystali z przegrywanych płyt, nie korzystali ze ściąganych z internetu, bo w jakimś to stopniu doprowadza do upadku naszej polskiej kinematografii, też światowej.
Another dimension
Of creation.
Feelings.
Idea. It's just a lifestyle.
Is everything.
Artists can get rich.
Work hard.
His work, his money.
Creation.
Making some connection.
If they want to get paid, they should get paid.
Support
Legal
Culture.
And you can feel like an artist.
That's it.